I hej, witam Was serdecznie. Jestem w trakcie rozszerzenia tej maszyny. To jest fajny komputerek, który stał się serwerem dzięki tym dwóm kartom, które pochodzą z serwera. Tu włożyłem takie fajne światełko. Tak dla klimatu, tylko pod film, bo zaraz jak zakończę film, to je odłączę. Bo za dużo światełek też nie jest za ciekawie. No. No i po prostu rozszerzam tę maszynę. Każde takie zmiany rejestruję na czytnikach kasetowych też. Fajna sprawa, oprócz tego, że w bazie danych się rejestruje, to i tutaj. No i tutaj właśnie jest takie rozszerzenie. Musiałem trochę temat doszlifować, żeby się dokładnie dowiedzieć, o co tu chodzi z rozszerzeniem przesyłu danych. No, bardzo fajne możliwości są dzięki akcesoriom serwerowym. Bo akcesoria serwerowe to już jest po prostu inny temat, inna kraina. A jeszcze jak się połączy te akcesoria z komputerem domowym, robiąc z komputera domowego fajny serwer, to jest po prostu mega kosmodrom wtedy, jak to się mówi. No i z tego komputera właśnie robię coś mega super kosmodrowego, taki po prostu, jak to powiedzieć, coś takiego jak prom kosmiczny na tych filmach Star Trek czy coś w tym rodzaju. To dokładnie z tego komputera się taki komputer zrobił, jak w Star Treku, ten taki prom. To jest w ogóle bardzo fajny komputer, to jest płyta Deluxe Asusa. Bardzo jest taka mega, jak na tamte lata, w których ona powstała, 2002 rok, z tego co pamiętam, to jest naprawdę nad podziw. Naprawdę jestem pod wrażeniem tej płyty, że ma takie fajne możliwości i rozbudowana jest taka na maksa, jak na ten czas, w którym ona była wyprodukowana.
No. No i tego. Jak już zakończę pracę przy tym komputerze, przy rozszerzaniu jego, to jeszcze raz pokażę. To będzie po prostu no, mega super. Mega super fajnie. Jak zakończę to rozszerzanie komputera, to przejdę do naprawy Dreamerów. Tam będzie do przełożenia cały silnik i łożyska do spisania, żeby kupić takie łożyska jak te, tylko po prostu z wyższej półki. No i do wiertarki i do diaksów ta sama sprawa, tylko jeszcze dodatkowo będę musiał szczotki kupić. No i to będzie odnowienie narzędzi. No to zaraz jak skończę rozszerzanie komputera, to poświęcę chwilę na naprawę narzędzi. No. No i to byłoby na tyle. Na razie jakoś jak tematów nie przewiduję. Czuję po prostu taką, nie wiem, taki moment, że tak jakbym po prostu wyczerpał sobie jakieś tematy fajne do nagrywania. Dlatego jakąś przerwę chyba zrobię z nagrywaniem, bo trzeba zrobić przerwę, żeby nie nagrywać mało ciekawych filmów po prostu. O. I dlatego właśnie na razie będzie jakaś przerwa, podejrzewam. Chyba żebym miał naprawdę jakiś mega fajny pomysł na film, którym bym się chciał z wami podzielić. No, to to byłoby na tyle. No to hej, biorę się do dzieła.